Witam wszystkich. Do naprawy Uniden P C sto dwadzieścia dwa. Jest trochę mniej filmów, bo i pracy mam bardzo dużo. Nawet już zaczynam mówić klientom, czy telefonicznie, czy mailowo odpisywać, żeby przypomnieli się za jakiś czas, może za miesiąc, może za dwa, z przysyłaniem paczek. To odpowiadają mi w ten sposób nawet, że dobra, jak ma leżeć u mnie, to niech leży u pana i czeka w swojej kolejności na naprawę. Także w tej chwili mamy na biurku Uniden P C sto dwadzieścia dwa. Właściciel tego radia napisał: radio odbiera, ale nie nadaje. Ogólne sprawdzenie i zestrojenie. Wymiana potencjometru siły głosu, ponieważ oś tego, ponieważ oś jego lata i nieprecyzyjnie można ustawić siłę głosu. No to czas start. Pozwolicie mi, że będę trochę zacieśniał, aby film nie był zbyt długi. Zasilanie i antena są już podłączone. Jak słychać, szum w głośniku jest, czyli radio coś odbiera. Również widać to po S-metrze. Zmienię jeszcze kanał na dwudziesty tradycyjnie. Wciśniemy nadawanie. Po wciśnięciu nadawania radio emituje jak-, jakąś moc. W tej chwili tu na podręcznym mierniku pokazuje mi, że moc jest, ale trochę za mało. Natomiast właściciel napisał, że brak nadawania. Nadawanie jest, moc z radia wychodzi, może nie być modulacji. Modulacja, czyli nasz głos, to co mówimy do mikrofonu. Może być uszkodzona wkładka w mikrofonie, może być uszkodzony przewód mikrofonowy lub wzmacniacz mikrofonowy w radiu. Jeśli radio ma modulację S S B, łatwo to sprawdzić. Wystarczy przełączyć sobie w tryb modulacji, czy w rodzaj modulacji S S B, wcisnąć nadawanie. Po wciśnięciu nadawania na mikrofonie przy modulacji S S B nie ma nośnej. Jeśli dmuchniemy czy powiemy coś do mikrofonu, ola, wtedy dopiero moc powinna być emitowana. W tym przypadku nie ma nic. Można podejrzewać Tak jak powiedziałem wcześniej, albo wkładka uszkodzona, może przewód, może przewód jest wyrwany we wtyku mikrofonowym lub może coś się dzieje ze wzmacniaczem mikrofonowym już w samym radiu. No to może podłączę jeszcze mój podręczny przyrządzik. Sprawdzimy to jeszcze raz przy podłączonych przyrządach. Jeszcze jeden pomiar radiotelefonu na sztucznym obciążeniu. Wciskamy nadawanie A M, moc nośnej dwa i pół wata, częstotliwość jak widać ustawiona za nisko, dwudziesty kanał w zerach to jest dwadzieścia siedem dwieście. Mamy w tej chwili ustawione jakieś trzysta czterdzieści herców za nisko. Można jeszcze sprawdzić przy modulacji S S B, czy coś nam tu radio. Próba mikrofonu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ola. Miernik częstotliwości, jak widać, coś chciałby pokazywać. Są to pewnie jakieś szczątkowe mocy wyj-, moce wyjściowe nadajnika. Tak bardzo czuły jest miernik, że nawet to próbuję pokazać, ale niestety miernik mocy nie pokazuje nic. Nadajnik próbuje coś nam tu emitować. Ola! Niestety brak mocy wyjściowej. Od czego bym zaczął? Zacząłbym od rzeczy najprostszej, czyli od sprawdzenia mikrofonu. W mikrofonie mamy wkładkę dynamiczną, która powinna mieć oporność około pięćset ohmów, czyli ustawiamy odpowiedni zakres na multimetrze i na sto procent wkładka jest uszkodzona. Zrobię zwarcie, miernik działa, natomiast wkładka niestety jest na sto procent uszkodzona. Test radia po wymianie wkładki mikrofonowej. Moc w dalszym ciągu mała. Teraz nawet już widać, jak zaczynam mówić, że miernik mocy jest uruchomiony w trybie pomiaru mocy P E P, czyli z modulacją. Już zaczyna nam coś pokazywać, także modulacja już jest. Nawet widać to po mierniku częstotliwości. W momencie, kiedy mówi się do mikrofonu, miernik częstotliwości po prostu, że tak powiem, wariuje.
Ola! Bardzo słabiutka modulacja, trzy i trzy dziesiąte wata mocy P E P. Zobaczymy jeszcze przy modulacji S S B. Ola! Niecałe jedenaście watów. Tak czy inaczej, trzeba będzie radio rozkręcić i ustawić po pierwsze właściwą częstotliwość w A M-ie, ustawić częstotliwość przy modulacji S S B, podnieść moc, podnieść modulację, a ponieważ klient zdecydował się wykonać te wszystkie czynności, łącznie z wymianą potencjometru, zresztą widać, on jest bardzo luźny. Zrobimy zbliżenie jeszcze. Ten potencjometr jest bardzo luźny. Te trzymają się solidnie. No ten to absolutnie, tak jak klient napisał, praktycznie do wymiany. Obudowa zdemontowana i tak radio wygląda w środku. I jeszcze z drugiej strony. Zaraz pokażę zbliżenie, bo tak jak z tej strony wygląda całkiem ładnie. Aczkolwiek widzę, że było już coś lutowane w strefie cewek od generatorów. I tu mamy taką, może pokażę, zbliżenie zrobię o w ten sposób, bo ja tu widzę taka pajęczyna zrobiona. Mam nadzieję, że kamera dobrze złapie ostrość na ten punkt. Jak widać, tu jest cewka przylutowana przez kogoś do rezonatora kwarcowego. To wszystko jest tak właśnie zalane czymś, nie wiem, klejem, nieistotne. Gdyby radio posiadało tylko rodzaj modulacji A M F M, to rozwiązanie byłoby prawidłowe. Natomiast jeśli radiotelefon posiada modulację S S B, no to niestety jest to błędne rozwiązanie, ponieważ ta cewka przestraja nam wszystkie rodzaje modulacji naraz, od razu w zera, czyli w system polski. Natomiast jeśli chodzi o radiotelefony C B, a szczególnie takie proste, zazwyczaj modulacją S S B rozmawiamy w piątkach, czyli w systemie europejskim. To wszystko należałoby usunąć i jeden z tych rdzeni przestroić w zera, ponieważ jeden rdzeń odpowiada za rodzaj modulacji A M, natomiast dwa rdzenie odpowiadają za modulację U S B i L S B, czyli łącznie jest to modulacja S S B. Także błędnie ktoś to zrobił i na dokładkę jeszcze niedokładnie. I widać w tej chwili cewkę, która została przylutowana do rezonatora kwarcowego, a to wszystko jest umieszczone jeszcze na takiej gąbce, która została nasączona parafiną. To jest gąbka. I teraz muszę to wszystko usunąć, zestroić wstęgi, a następnie ustawić A M, aby pracował w zerach. Po moich regulacjach radiotelefonu można wypróbować radiotelefon w A M-ie oraz częstotliwość. Nośna praktycznie cztery waty w tej chwili. Częstotliwość, jak widać, też ustawiona trzydzieści herców powyżej. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Tym bardziej, że też generatory w takich radiotelefonach będą sobie niestety pływały w pewnych granicach tolerancji błędu, jak to się mówi. Natomiast można jeszcze w tej chwili wypróbować sobie, wezmę bliżej mikrofon do ust, próba mikrofonu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. W tej chwili widać, że ta modulacja idzie, jest prawidłowa. Ola! Prawie do siedmiu i pół wata z modulacją, także przyzwoicie. Całkiem bardzo ładnie. Jeszcze raz próba mikrofonu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Można tu śmiało próbować, ponieważ w tej chwili próbuję na sztucznym obciążeniu. Ola! No siedem i pół wata z modulacją. Zobaczymy jeszcze wstęga. Ola!
dwadzieścia trzy waty mocy z modulacją na wstęgach. Także radio podciągnięte, częstotliwość ustawiona. Myślę, że będzie można pakować radio i odesłać do właściciela. Drugi radiotelefon C B to jest radiotelefon motocyklowy, wyjęty z motocykla, już widać z jakiego. I tu właściciel przysłał mi sprzęt do przestrojenia w zera oraz głównie dlatego, że radiotelefon się nie włącza, nie działa. Pozwoliłem sobie już wcześniej rozkręcić ten radiotelefon, także jest już pozbawiony obudowy i troszeczkę porozkręcany. Natomiast z takich rzeczy, które można tu wypróbować, ponieważ właśnie właściciel powiedział, że radio się nie włącza. No, nie wiem, czy będzie to widać w kamerze, ale o, może z tej strony. Można dla próby, tu mamy, jak wiadomo, potencjometr od włącznika i regulatora siły głosu. Można przewodem plusowym dotknąć do jednego z tych punktów i radio wypróbować, ponieważ jeśli wciskamy przycisk, to nie działa. Ten jest sprawny, natomiast ten nie działa. Podłączymy sobie może zasilanie. Minus można złapać gdziekolwiek za obudowę w jakimś bezpiecznym miejscu i dotknąć plusem. Proszę zobaczyć. Świeci. Działa. Czyli radiotelefon jest sprawny, natomiast uszkodzony jest praktycznie na sto procent włącznik. To można odłączyć, czyli trzeba będzie to zdemontować wszystko i wymienić włącznik. A włącznik działa.
Teraz działa. To jest pokrętło od blokady szumów, a to jest pokrętło od włącznika i siły głosu. I proszę zobaczyć, czym się różnią. A tym się różnią, że tu w środku jest pusto, a tu jest jakaś, jakiś plastik. I tu nawet na pokrętle widać, że jest, że jest zgniecione. Możliwe, że ktoś próbował wyciągnąć tą gałkę i tu coś podważał. Czy są ślady jakieś? Są. Chyba z tej strony jest ślad. Prawdopodobnie, mogę tylko się domyślać w tej chwili, że ktoś podłożył po prostu śrubokręt, tak jak to się zwykle robi, w najprostszy sposób. Podłożył śrubokręt i próbował to wyciągnąć. Tak wyciągał, że wyłamał łącznie z częścią plastiku, który jest w tym miejscu. Także niestety to nie potencjometr jest uszkodzony, tylko, tylko niestety gałka jest popękana i tak ktoś wyciągał, że tak jak widać, czym się różnią teraz. Tu jest obwódka taka plastikowa z uszczelką, tu już tego nie ma, ponieważ to zostało w gałce. No to teraz na spokojnie trzeba to wszystko ponaprawiać, jeśli się oczywiście uda. I przestroić radio. No tu trochę gimnastyki będzie, ponieważ to wszystko jest o w ten sposób fabrycznie porobione. Także trzeba to, trzeba płytki poodkręcać, odchylić i dopiero można coś będzie z tym radiem zrobić. Także w ten sposób ktoś sobie wyciągał gałki z radia. Tak wyciągał, aż popękały. Życzę wszystkim jak najmniej usterek, dalekich łączności i pozdrawiam.